Tysiące protestujących zebrało się na Placu Wolności w stolicy Słowacji Bratysławie, aby wyrazić swój sprzeciw wobec podróży premiera Roberta Fico do Rosji. Fico był jedynym przywódcą kraju Unii Europejskiej, który udał się do Moskwy na parady z okazji Dnia Zwycięstwa, upamiętniające 80. rocznicę pokonania nazistowskich Niemiec w II wojnie światowej. Protestujący skandowali: „Mamy dość, Słowacja to Europa i zostań z nami”, potępiając swojego przywódcę za porzucenie Europy i opowiedzenie się po stronie Rosji. Fico powiedział w przesłaniu wideo, że jego celem jest stworzenie relacji normalnej, przyjaznej współpracy z Rosją. Protesty rozpoczęły się w grudniu po pierwszej wizycie Fico w Moskwie, gdzie spotkał się z Putinem w celu omówienia dostaw gazu. Słowacki przywódca jest znany ze swoich prorosyjskich poglądów. Rutynowo kwestionował politykę Unii Europejskiej wobec Ukrainy, wielokrotnie groził również wystąpieniem swojego kraju zarówno z Unii Europejskiej, jak i NATO.